Robactwo. Robactwo. Me. Me, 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 me. Łyba. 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 Wygląda jak brzana. Moim zdaniem to jest brzana. Jakie jest, widzowie, wasze zdanie? Czy to jest brzana? Bo moim zdaniem na tyle lat, ile ja łowię, według mnie to jest brzana. Bo na tym śluzu ile zostawiła. No tylko brzana zostawia tyle śluzu. <laughs> Oj, ale o, jest.
Gotowi?
Czekaj, co to jest? Leszczu taki 0,5.
No widzisz. <laughs>
Dobra, zostawię go, niech se chodzi.
No co mnie wziął?
Sumek mi porwał, kurwa.
Porwał ci?
No bo ja łowię na wiklinę, wiesz. Tylko że te wędki, to one były, te żyłki były dużo mniej wytrzymałe, wiesz.
Bambusy. No z chwilą dozów tutaj mi kiedyś w Rafie powiedział facet, no nie wiem, czy to jest prawda, że 0,35 miała wytrzymałość, teraz 0,22.
Mniej więcej tak może być, wiesz.
No. No tak, ale te cygany przecież, ten Tymek u nas, tak oni z tej łódki na przykład, tak oni mieli sumę po 100 kilo, tylko go nawet nie wiedział, że go ma, no.
Tak może być, tylko powiem ci,
Myślał, że ma zapas.
no to słuchaj, no takim sumiarzem na żeraniu był Cygan, nie? Świętej pamięci.
No tak, no tak.
Marek. Pamiętasz Marka?
Pamiętam, no jak.
Słuchaj, no to on mówi, że on do 50 kg ryby wyjmował.
Takie do 50 sumy, tak?
Do 50, tak, sumy wyjmował. A dalej nie dawał rady. Mówi, że miał takie potwory, że tego. No, a dzisiaj te, słuchaj, te bydlaki, którzy nie mają pojęcia o łowienia sumów, wyjmują 100 kg suma, powiedzmy tam no 70, 80, Ale oni mają pojęcia o łowieniu i oni uważają się za łowców sumów, a to są zwykłe.
Ja wiem, łowcą sumów to był on, łowcą sumów to był on, bo wiedział, że na pióro dopłyną na przykosę bez żadnej osoby.
A wiesz jak oni im się silnik psuje i już wiesz, me! Słuchaj, oni mogą najwyżej styi nadstawić, rozumiesz, jakiemuś, wiesz, przypruszonemu.
Ja myślę, no tam nie mówię o tym ościstym czy bladym, tak? Ale z tych to jesteś jednym z ostatnich, co wiem, tylko na pióro popłynął. No to
No myślę, że na odcinku warszawskim to byłoby kilkadziesiąt osób i to wszystko.
ja myślę, że nie kilkadziesiąt, kurwa.
Kilkanaście, myślisz, na odcinku warszawskim?
Ja myślę, że kilku.
Wiesz, może są takie stare dziadki, które jeszcze nie wiesz, które już nie pływają, a tego, no.
A, nie pamiętam, jak ja pamiętam, mówię ci, 80., 70. lata, to tylko i na tych piórach te łódki stały nad Wisłą powiązane, kurwa.
Drewniane, tak.
Łódki stały, nie?
No wszędzie, ale to byli wędkarze, a nie robactwo, rozumiesz, no.
Przy drzewach, pamiętasz? No to prawda. Ja pamiętam jeszcze, posłuchaj, to nie wiem, czy ty będziesz pamiętał. Teraz tam to jest wielka wyspa, to jest... Kojarzysz teraz tak, weź się przenieść, jak jest szajka wypływ, to na wprost, po drugiej stronie jest taka wyspa, nie? Ta wielka.
No to ja ją nazywam Wyspa Laskowska, no.
No to ja pamiętam, jak tam była jeszcze, jak tam był piasek, plaża i zapierdalali na dwie łódki w piłkę grać tam z tych okolicznych domów.
A, czyli jak wyspa jeszcze była bardzo stara i była bardzo niska, tak? Bez drzew.
Bez drzew, no. Bez drzew. W ogóle tam ja pamiętam taka, może tam jakaś łacha, bo to było dawno temu.
Mhm.
Gdzie my płyniesz? Taki chłopak młody, dziecko byłem. Oni jedziemy w piłkę grać, płyniemy. I tam se popłyń.
Tak samo i bramki były na tej wyspie, poniżej tej wyspy jakieś niecałe około kilometra. Też taka łacha się tworzyła w latach 80.
A no widzisz? I zobacz, no to wiesz, że to kiedyś w piłkę grali na takich rzeczach, co?
Nie tam, człowieku, teraz to wiesz co teraz jest? Hotel Paradise!
No, my żeśmy żyli w cudnych czasach, w cudnych czasach.
W pięknych czasach żyliśmy. W pięknych czasach i w ogóle ludzie byli, a nie jakieś przypruszone, wędzone i bambo.
Cudnych. O Jezus.
O Jezu, ile tego jest.
Ale wiesz, że tu już jest proces nieodwracalny.
No nieodwracalny, tym bardziej, że ten patologia obywatelska chce ściągać tych kolejnych, wiesz, meneli.
Piotrusiu, kończę, bo muszę sobie tutaj odgrzać.
Trzymaj się. Najlepszego. Cześć.
Pozdrawiam cię.
O, i to lubię. Uwielbiam to. Nie trzeba odhaczać. Przestań wy!